Przed Tobą huragan dla początkujących w wersji siedmiominutowej. Pamiętaj o rozgrzewce przed treningiem oraz rozciąganiu po jego zakończeniu. Zaczynamy od składu. Przed Tobą czterdzieści sekund. Schodzimy nisko do linii z kolanami. Pamiętaj, żeby kolana nie wychodziły przed palce u stóp. Proste plecy, brzuch cały czas napięty. Kolana nad stopami. Na górze nie prostujemy do końca kolan, podkręcamy biodra. I góra. I pamiętaj, uśmiechnij się. Świetnie, bardzo dobrze Ci idzie. Twój uśmiech na pewno Ci pomoże. Oddech głęboki. Przy tym ćwiczeniu świetnie pracują uda i pośladki. Brawo. Jeszcze kilka powtórzeń. Jeżeli czujesz się dobrze, możesz przyspieszyć. Dwie sekundy i trucht. dwadzieścia sekund truchtu. Jeżeli trucht jest dla Ciebie za szybki, możesz spacerować. Oddychaj głęboko, ale jeżeli czujesz się dobrze, spokojnie biegnij. Bardzo dobrze. Cały czas kolana lekko ugięte. dziesięć sekund przerwy. Przygotuj się do kolejnego ćwiczenia. Pompki. Możesz je wykonać na kolanach lub w wersji podstawowej. I wdech na dole, wydech na górze. Świetnie. Na górze nie blokuj łokci do końca. Podkręć mocno biodra pod siebie i nie opuszczaj poniżej linii tułowia. Bardzo dobrze. Jeszcze kilka powtórzeń, dwadzieścia sekund do końca. Jeżeli potrzebujesz przerwy, możesz się zatrzymać, ale tylko w tej pozycji. I jeszcze dziewięć sekund, oddech głęboki, spokojny. Bardzo dobrze. Ostatnie pięć sekund, wdech na dole, wydech na górze. Świetnie. I wracamy. dwadzieścia sekund truchtu i brzuch napięty, proste plecy. Właśnie tak. Brawo. Spokojnie biegniemy. Wydłużaj oddech, uspokajaj. Wszystko wykonujemy na lekko ugiętych kolanach. Bardzo dobrze. Idzie Ci na pewno świetnie. dziesięć sekund przerwy. Przygotuj się do kolejnego ćwiczenia. Teraz brzuch. Dłonie za uszami, łokcie płasko, broda w sufit i zaczynamy. Pamiętaj, żeby nie kłaść się do końca. Pracujemy cały czas w powietrzu. To utrzyma stałe napięcie mięśni. Pamiętaj o uśmiechu. On jest bardzo istotny. Będzie Ci na pewno przyjemniej ćwiczyć. Ciesz się każdym powtórzeniem. Poczuj, jak Twoje mięśnie pracują. Bardzo dobrze. Pamiętaj, żeby unosić w całości łopatki i nie ściągać brody do klatki. Bardzo ładnie.
Oddech oczywiście głęboki, spokojny. Odcinek lędźwiowy cały czas przylega do maty. dwadzieścia sekund truchtu. Pamiętaj, jeżeli to dla Ciebie za duża intensywność, możesz spokojnie maszerować. Tutaj uspokój oddech, wyrównaj tętno. Ale jeżeli idzie Ci dobrze, trucht. Jeszcze chwilkę, trzy sekundy. Przygotowujemy się do kolejnego ćwiczenia. Schodzimy w dół, kładziemy się na brzuchu. Teraz przyszedł czas na grzbiet. Mocno spinamy mięśnie grzbietu górną i dolną część. Pamiętaj, że to przede wszystkim dobra zabawa. Ciesz się każdym powtórzeniem. Brawo. Poczuj, jak twoje mięśnie pracują, jak twoja forma bardzo rośnie. Jeżeli idzie Ci dobrze, możesz trzymać ręce cały czas w powietrzu, ale jeżeli potrzebujesz opuścić, możesz to zrobić i mocno spiąć z podłogi. Oddech jak zwykle spokojny, głęboki. Jeszcze osiem sekund. Stopy leżą cały czas na podłodze. Bardzo dobrze. I dwadzieścia sekund truchtu. Oddech głęboki, spokojny. Ręce cały czas pracują. Jeszcze kilka powtórzeń. Wszystko na ugiętych nogach. Idzie Ci naprawdę wspaniale. Tak trzymaj. dziesięć sekund przerwy. W tym czasie przygotuj się do kolejnego elementu. Teraz będzie plank. Deska, łokcie pod barkami, brzuch napięty i trzymamy pozycję. Podkręcamy mocno biodra, brzuch napięty. Jeżeli będzie Ci ciężko, możesz opuścić kolana i trzymasz dalej plank. Oddech cały czas głęboki, spokojny, napięty maksymalnie brzuch. Poczuj, jak Twoje głębsze mięśnie brzucha pracują. Jak cały korpus się ustabilizuje. Bardzo dobrze. To naprawdę świetne ćwiczenie. Ja czuję, jak mi brzuch pracuje. Myślę, że i Ty czujesz. Jeszcze osiem sekund. Wytrzymaj. Pamiętaj, jeżeli dobrze Ci idzie, trudniejsza wersja jest do dyspozycji. I dwadzieścia sekund truchtu. Przed Tobą już ostatnie ćwiczenie w tej serii. Spokojnie biegniemy. Oddech głęboki. Ten trucht podtrzymuje Ci intensywność. Bardzo dobrze. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. I pamiętaj, uśmiech Ci pomoże. dziesięć sekund, przygotuj się do ostatniego ćwiczenia. Stopy razem, kolana razem. Biodra mocno uniesione w linii z tułowiem. Na zmianę wyprost raz jedna noga, raz druga. Utrzymuj biodra cały czas w powietrzu. Pamiętaj o oddechu, to bardzo ważny element.
Świetnie. Kolana cały czas razem. Trzymamy. Mocno napina się raz jeden pośladek, raz drugi. Dolna część grzbietu również. I tył ud, czyli dwugłowy uda. Brawo. Jeszcze kilka powtórzeń. Jeżeli czujesz się dobrze, możesz troszeczkę przyspieszyć. Ale pamiętaj o technice. Przede wszystkim ona jest najważniejsza. Jeszcze tylko trzy sekundy, idzie Ci bardzo dobrze. Wstajemy. Ostatnie dwadzieścia sekund truchtu. Już będziesz miał pierwszą serię za sobą. Mocno, mocno, mocno. Brawo. Ostatnie kilka powtórzeń. Tylko dziesięć sekund. Czuję, jak masz dobrą energię. Bardzo dobrze. I już. Gratuluję Ci. To był bardzo dobry trening.